Phew. <laughs> No jak tam, mordeńko? Spoko, żartowałem. A w ogóle fajne wdzianko. Kiedy je zdejmiesz? <laughs> No nie bądź sztywniak, zobacz, co znalazłem. Instrukcja. Wszystko tu jest. Przeczytaj dokładnie, a dasz sobie radę. Dawno temu lumki żyły w spokoju i harmonii. Nuda. Aż tu nagle jeden kolo zmienia je wszystkie w mroklumy. Ważą się losy wszechświata. Oho, oho, nieźle. Wygląda na to, że Globox nawiał z twoimi rękami.
Jak znam tego cykora, to pewnie gdzieś się schował.
Niełatwo go będzie złapać, bo niby czym, nie? <laughs> Taki żart. A, właśnie, zapomniałem powiedzieć, że za każde działanie dostajesz punkty. Pozwól, że ci zademonstruję. Tylko patrz na licznik. Jak tylko zbierzesz punkty, pojawia się wskaźnik i uaktywnia tryb combo. I wtedy zwyczajnie nie ma przebacz, a do tego dostajesz jeszcze więcej punktów. Ale musisz być szybki. Jak przestaniesz nabijać punkty, tryb combo się wyłączy. I jeszcze coś. Za punkty można uzyskać dostęp do ukrytych poziomów, więc nabijaj, ile wlezie. Ta instrukcja to taka bardziej cegła, ale to i owo można w niej znaleźć. Piszą, że żeby skoczyć, trzeba wcisnąć klawisz skoku. Nie no, sam bym się nie domyślił. A żeby zaatakować, trzeba wcisnąć klawisz ataku. Nie no, nie mówcie mi, że ktoś za to wziął kasę.
Co? To jakaś paranoja. Piszą, że możesz zapindzialać piórami jak śmigłem. Zapindzialać piórami jak śmigłem. <laughs> Jezu, co za tłumaczenie. Ta, jasne. Brawo! Faktycznie jesteś debeściak. Och ty w mordę! Rada Rusałek! Jak chcesz poszaleć, to nie ten adres. Same pasztety i do tego stare. Nie no, naprawdę. <laughs> Przełącznik służy do przełączania. Bym się nie domyślił. Boże, kto pisał te brednie?
Kto to? Co to? Jest tam kto? Halo? Halo?
Hej, zaraz, to chyba
Ej, Rayman!
Hej, znajdzie się dla mnie miejsce? Początek gry. Totalna sielanka. O, czuję, że zaraz będzie chryja.
Cześć gwiazdki, cześć przyrodo. Jak cię zwą, cny kwiatku, róża? A mnie Globox. Hej, żółwiku, mogę wejść do środka? Dlaczego? Pasujesz podłogi? Ha! Stary, włączyłeś światło. Bomba!
No proszę, kto by pomyślał? Znowu się żulia burzy. Widziałeś? Napadli na Radę Rusałek. No to już przegięcie. Po Raymanie dwójce miałem zagrać artystę, który zakochuje się w lasce z wielkimi A gram przydupasa jakiegoś kolesia bez szyi w niskobudżetowej lokalizacji. Czas ucieka. Musimy dopaść André, nim dotrze do serca świata. O, ty, zobacz. Jak znam życie, do czegoś służy. No dawaj, no! Brawo, Raymanie! Gdyby nie ty, już dawno by cię nie było. Skarbo! No, brawo, stary!
Uważaj, jeśli André zwycięży, dopadnie Globoxa i zmusi cię do gry na akordeonie. Niewiarygodne! Rozbijając skarbonki, otworzyłeś drzwi. To miejsce zaprawdę tętni magią. Tak jest! Dawaj, dawaj! Moment, ktoś mi coś nawija do ucha. To kierownik produkcji. W imieniu swoim i całego zespołu pragnie przeprosić za te, cytuję, mało zabaw. Patrz, André! Szybko, strzelaj! Nie mogę cię dłużej osłaniać! Dlaczego nigdy mnie nie zastąpi
Ja! Posłuchaj, kurduplu, już niedługo użyję energii serca do stworzenia całej armii mroklumów! A wtedy się z tobą rozprawię! <laughs>
O, a co to takiego? Laserowy detergent, który zmienia łachy w niczego sobie bojowy sprzęcik.
Bojowy sprzęcik! Dokładnie to, czego nam potrzeba. Masz rację.
Rayman, nie! To własność mroklumów. To może być niebezpieczne! Robi wrażenie. Tylko musisz wymyślić, jak to działa. Liczy się każda chwila. Od tego zależy przyszłość gatunku. Zaiste, Raymanie. Jesteś debeściak. Jej, nieźle. A teraz tak samo, ale bez rąk. <laughs> Spoko, żartowałem. Nie no, człowiek pająk. Tylko nie uszkodź sobie facjatki.
Jezus Maria, co tu się dzieje? Może trochę ciszej, co?
Spadaj, skarbie! Nie twoja sprawa!
Ten drań André zaszył się w jakiejś dziurze. Musisz go znaleźć.
Hej, tak się składa, że tu się pracuje, wiesz?
Pędź, nim ciemność ogarnie cały świat, a z nim wszystko, co dobre i piękne.
Dosyć tych hałasów, co?
Szybko! Znajdź André i zniszcz go! Nie daj mu uciec!
To ty, Krystyna?
Nie! Wal się! Serce świata!
O mój Boże! To bez dwóch zdań potworne! André dotrze do serca, a to oznacza niechybną zagładę!
Tędy! Według instrukcji możemy iść tędy. Na twoim miejscu dałbym se siana i szorował na casting do Spidermana 2. Naprzód, Raymanie! Zwycięstwo za pasem! Normalnie. O nie! André zaraz dotrze do serca. Energie dzielą się. Nadchodzi zagłada! André nie może tam wejść! Szybko! Łap go!
Rayman, tu jestem!
Od tego zależy przyszłość gatunku! Mam nadzieję, że nie zabrzmiało to zbyt patetycznie. Jej! Nieźle! A teraz tak samo, ale bez rąk. <laughs> Spoko, żartowałem. Nie no, człowiek pająk! Tylko nie uszkodź sobie facjatki.
Jezus Maria!
Ten drań André zaszył się w jakiejś dziurze. Musisz go znaleźć. Niczego nie przeocz.
Szybko! Znajdź André i...
Hej! Tak się składa, że tu się pracuje, wiesz?
Pędź, Raymanie, pędź, nim ciemność ogarnie cały świat, a z nim wszystko, co dobre i piękne.
Ej! Dosyć tych hałasów, co?
Nie daj mu uciec!
To ty, Krystyna?
Nie! Wal się!
Tędy! Według instrukcji możemy iść tędy. Na twoim miejscu dałbym se siana i szorował na casting do Spidermana 2. Naprzód, Raymanie! Zwycięstwo za pasem! Normalnie. O nie! André zaraz dotrze do serca. Energie dzielą się. Nadchodzi zagłada! André nie może tam wejść! Szybko! Łap go!
Rayman, tu jest...
André! Gdzie jest André? Trzeba popytać mnichów. Cała energia na świecie pochodzi z serca. André chyba go nie dotknął. Coś tu śmierdzi.
Przepraszam, był tu André?
Globox go połknął, Globox go połknął! Jeden kłap i po sprawie, jeden kłap, jeden kłap i po sprawie!
Wypuśćcie mnie, albo zacznę kąsać!
Gamoje, tak jak myślałem. André nadal żyje! Globox nie może przebywać koło serca. To zbyt ryzykowne. Globox to twój przyjaciel. Zaprowadź go do szamana w lesie czystych liści. To mój stary znajomy. Będzie wiedział, jak pozbyć się André.
Ech, uważaj! André jest mrocznym lumem, a mroczne lumy to zwyrodniałe dranie. Mógł zmusić Globoxa do wypicia soku śliwkowego, a wszyscy wiedzą, że Globox jest uczulony na śliwki. Do zobaczenia w Raymanie czwórce! <laughs> Ta, jasne.
Ty, zobacz! Robię za helikopter, co nie?
Ciekawe, co to za nagranie. Daleko do tego doktorka?
Łe!